Cześć i czołem. W dzisiejszym odcinku będę wam pokazywać, jak pobrać prywatny serwer. No dobra, no to przechodzimy do szczegółów. Wchodzicie na stronę SFN i wchodzicie. To tam nieważne. I tu się logujecie się. Znaczy rejestrujecie. Pobieracie. Pobieracie i no i tu tam coś robicie. Nie wiem to co, ale to jest dziwne. No i macie tu. No i wam się jak coś zrobicie, no to będzie wam unlock progress całe i unlock content. I wam się wtedy pobiera. Wchodzicie wtedy, next. I wam się pobiera. No dobra, więc to koniec odcinka, pa.